Nazywam się Izabela, mam 27 lat i mieszkam w niewielkim, uroczym miasteczku niedaleko Płocka. Moje życie, z pozoru idealne u boku męża, Krzysztofa, od dawna przypominało spokojne, ale nudne jezioro bez jednej fali. Krzysztof jest dobrym człowiekiem, ale jego praca pochłania go bez reszty. Ja zaś więdłam w czterech ścianach naszego mieszkania, które urządziliśmy tuż nad lokum jego matki. Ta rodzinna sielanka powoli mnie dusiła. Tego dnia, jak w wiele niedziel, w domu teściowej panował gwar. Zjechała się cała rodzina. Czułam się jak eksponat w muzeum, piękna żona ciężko pracującego mężczyzny. Uśmiechałam się, podawałam ciasto i kawę, ale w środku czułam pustkę. Stałam w kuchni, oparta o blat, mechanicznie wycierając talerz. Miałam na sobie prostą, lnianą sukienkę w kolorze lawendy, która subtelnie opinała biodra i biust. Była skromna, ale wiedziałam, że dobrze w niej wyglądam. Do tego lekkie, skórzane sandałki na niewielkim koturnie, które odsłaniały moje pomalowane na czerwono paznokcie u stóp. Wtedy do kuchni wszedł on. Kacper, siostrzeniec mojego męża. Miał 19 lat i do tej pory traktowałam go jak młodszego brata. Zawsze grzeczny, uczynny chłopak, który pomagał mi wnosić zakupy, gdy Krzysztofa nie było. Ale tego dnia coś się zmieniło. A może to ja się zmieniłam? Stanął w drzwiach i nasze spojrzenia się skrzyżowały. To nie było spojrzenie chłopca rzucone nań ciocie. W jego oczach zobaczyłam coś nowego, coś, co sprawiło, że po plecach przeszedł mnie przyjemny dreszcz. Lustrował mnie powoli, od sandałków, przez łydki, aż po dekolt. Zatrzymał wzrok na moich ustach, a ja poczułam, że się rumienię. Pierwszy raz od lat. Cześć, Iza. Pomóc ci w czymś? Zapytał, a jego głos wydawał się niższy niż zwykle. Cześć, Kacper. Nie, dziękuję, już kończę, odparłam, starając się, by mój głos brzmiał naturalnie. Odwróciłam się, by wstawić talerz do szafki, czując na sobie jego palące spojrzenie. Każdy mój ruch wydawał się nagle przemyślany, jakbym występowała na scenie. Nagle wpadł mi do głowy pewien pomysł. Szalony, ryzykowny, ale tak kuszący. Odwróciłam się do niego z lekkim uśmiechem. Właściwie, jest coś. Skończył mi się olejek do kąpieli i parę innych drobiazgów. Krzysiek wraca dopiero wieczorem, a ja nie mam jak wyskoczyć. Mógłbyś pójść dla mnie do drogerii na rynek? Jasne, nie ma problemu, odpowiedział bez wahania. Świetnie.
Chodź na górę, do nas. Dam ci pieniądze i listę, powiedziałam, celowo używając poufałego tonu. Ruszyłam przodem, a on podążył za mną. Wchodząc po schodach, czułam, że każdy mój krok jest przez niego obserwowany. W naszym mieszkaniu panował przyjemny półmrok i unosił się zapach waniliowych świec. Powietrze zgęstniało. Poczekaj chwilę w salonie, dobrze? Muszę tylko przebrać tę sukienkę, bo jest mi w niej strasznie gorąco i zaraz znajdę portfel, rzuciłam niedbale, znikając w sypialni. Nie zamknęłam drzwi do końca, zostawiając małą szparę. Wiedziałam, że to dziecinne, ale chciałam sprawdzić, czy ulegnie pokusie. Zrzuciłam z siebie sukienkę i przez chwilę stałam w samej bieliźnie. Potem sięgnęłam po to, co miałam przygotowane na samotny wieczór, krótką, jedwabną podomkę w kolorze szampana. Była zwiewna i ledwo zakrywała to, co powinna. Kiedy ją włożyłam, jej chłodny materiał musnął moją rozgrzaną skórę, wywołując kolejny dreszcz. Rozpuściłam włosy i boso wyszłam z sypialni. Kacper stał przy oknie, odwrócony do mnie plecami, ale gdy usłyszał szelest jedwabiu, gwałtownie się odwrócił. Jego oczy rozszerzyły się, a usta lekko uchyliły. Przełknął głośno ślinę, nie mogąc oderwać ode mnie wzroku. O matko, szepnął, jakby do siebie. Coś nie tak? Zapytałam z udawaną niewinnością, podchodząc bliżej. Zapach moich perfum zmieszał się z wanilią. Nie, nic. Po prostu. Pięknie wyglądasz, wydukał, a jego policzki oblały się czerwienią. Podeszłam do komody, celowo schylając się, by wyjąć portmonetkę. Jedwab zsunął się z mojego ramienia, odsłaniając ramionczko stanika. Wyprostowałam się i podałam mu pieniądze oraz małą karteczkę. Nasze palce zetknęły się na ułamek sekundy. To było jak porażenie prądem. Dziękuję, jesteś kochany, powiedziałam cicho, patrząc mu prosto w oczy. Wziął listę i pieniądze, po czym niemal wybiegł z mieszkania, nie mówiąc ani słowa. Zostałam sama, a moje serce biło jak szalone. Właśnie rzuciłam przynętę. I wiedziałam, że on ją chwycił. Gdy tylko drzwi zamknęły się za Kacprem, oparłam się o nie plecami i wzięłam głęboki, drżący oddech. Moje serce waliło tak mocno, że czułam jego pulsowanie w skroniach. Spojrzałam na swoje odbicie w ciemnym ekranie telewizora. Rozpuszczone włosy, zarumieniona twarz i ten jedwabny szlafroczek, który teraz wydawał mi się zbroją i prowokacją jednocześnie. Czy nie posunęłam się za daleko?
Przez chwilę poczułam ukłucie winy, myśląc o Krzysztofie, o całej rodzinie na dole. Ale to uczucie szybko zniknęło, zastąpione przez falę ekscytacji, jakiej nie czułam od czasów liceum. Czułam się znowu żywa. Chodziłam po salonie boso, a chłodna, drewniana podłoga przyjemnie studziła moje stopy. Każdy dźwięk z klatki schodowej sprawiał, że zastygałam w bezruchu. Czekałam. Te 10 minut, które zajęły mu pójście na rynek i z powrotem, wydawały się wiecznością. Poprawiłam szlafrok, ciaśniej zawiązując pasek w talii. Chciałam wyglądać na zrelaksowaną i swobodną, a nie na kobietę, która właśnie zastawiła pułapkę na siostrzeńca własnego męża. Podeszłam do okna i wyjrzałam na ulicę. Właśnie wracał. Szedł szybkim krokiem, z małą, papierową torbą w dłoni, a jego twarz była poważna i skupiona. Usłyszałam jego kroki na schodach, tym razem wolniejsze, bardziej niepewne. Pukanie do drzwi było tak ciche, że ledwo je usłyszałam. Otworzyłam, starając się wyglądać na lekko zdziwioną, jakbym już o nim zapomniała. Już jesteś? Szybko ci poszło, powiedziałam z uśmiechem. Stał w progu, unikając mojego wzroku. Podał mi torbę. Nasze palce znów się spotkały, tym razem na dłużej. Nie cofnęłam ręki od razu, delektując się tym subtelnym kontaktem. Dziękuję. Wejdziesz na chwilę? Napiłbyś się czegoś zimnego? Zapytałam, celowo ściszając głos. Zawahał się. Widziałam walkę w jego oczach, rozsądek walczył z pokusą. Pokusa wygrała. Dobrze, ale tylko na moment, zgodził się, wchodząc do środka. Zamknęłam za nim drzwi, a dźwięk przekręcanego zamka wydał się nienaturalnie głośny w panującej ciszy. Usiądź, zaraz wracam, rzuciłam i poszłam do kuchni. Wyjęłam z torby swoje zakupy. Było tam wszystko z listy, a na samym wierzchu leżała mała tabliczka gorzkiej czekolady z chili. Tego nie pisałam. Uśmiechnęłam się pod nosem. A więc zrozumiał grę. Wróciłam do salonu z dwiema szklankami soku pomarańczowego. Usiadł na skraju sofy, spięty i czujny. Postawiłam szklanki na niskim stoliku i usiadłam obok niego. Nie za blisko, ale też nie za daleko. Dokładnie w takiej odległości, która zmusza do świadomości drugiej osoby. Dziękuję za czekoladę. Skąd wiedziałeś, że lubię?
Zapytałam, patrząc na niego z ukosa. Zgadłem, odparł cicho, wbijając wzrok w swoją szklankę. Cisza, która zapadła, była gęsta od niewypowiedzianych słów. Widziałam, jak jego klatka piersiowa unosi się i opada w szybkim rytmie. Był zdenerwowany tak samo jak ja. Postanowiłam przejąć inicjatywę. Jesteś o wiele dojrzalszy, niż myślałam, Kacper, powiedziałam szeptem. Podniósł na mnie wzrok. Jego oczy były ciemne i pełne emocji. Nie odpowiedział, tylko patrzył. Powoli, bardzo powoli, podniosłam rękę i odgarnęłam kosmyk włosów z jego czoła. Moje palce musnęły jego skórę. Była gorąca. Nie cofnął się. Zamiast tego lekko przechylił głowę, jakby zachęcając do dotyku. Zatrzymałam dłoń na jego policzku, czując pod palcami delikatny zarost. Nasze twarze były tak blisko, że czułam jego ciepły oddech na swojej skórze. Czas stanął w miejscu. Chciałam go pocałować. Wiedziałam, że on też tego chce. I wtedy, z dołu, dobiegł nas dźwięk klucza w zamku i głośny śmiech mojej teściowej wracającej siostrą z zakupów. Moment prysł jak bańka mydlana. Odsunęliśmy się od siebie gwałtownie, jak poparzeni. Kacper zerwał się na równe nogi. Muszę już iść, powiedział zduszonym głosem, nawet na mnie nie patrząc. Tak, oczywiście, odparłam, próbując uspokoić oddech. Odprowadziłam go do drzwi. Otworzył je i na moment odwrócił się w moją stronę. W jego oczach widziałam obietnicę. A może tylko jej pragnienie? Zniknął na schodach, a ja zostałam sama, roztrzęsiona i sfrustrowana. Wieczorem, gdy leżałam już w łóżku obok śpiącego Krzysztofa, mój telefon cicho zawibrował. Wiadomość od nieznanego numeru. Tylko dwa słowa. Myślę o tobie. Wiadomość wibrowała na szafce nocnej jak wyrok. Myślę o tobie. Dwa proste słowa, które miały w sobie większy ładunek niż wszystkie komplementy, które usłyszałam od męża przez ostatni rok. Przez chwilę panikowałam. A co, jeśli to pomyłka? Co, jeśli Krzysztof jakoś to zobaczy? Szybko usunęłam wiadomość, ale numer zapisałam w kontaktach pod nazwą Ania Paznokcie.
Bezpieczna, kobieca nazwa, która nie wzbudzi żadnych podejrzeń. Odpisałam dopiero po kwadransie, gdy serce wróciło do normalnego rytmu. Ja o tobie też. Dobranoc. Następne dni były jak życie w dwóch równoległych światach. W jednym byłam Izabelą, żoną Krzysztofa, która gotowała obiady, dzwoniła do teściowej i planowała weekend. W drugim, tym sekretnym, zamkniętym w ekranie telefonu, byłam po prostu Izą, która wymieniała dziesiątki wiadomości z Kacprem. Nasza rozmowa była ostrożna, pełna niedopowiedzeń, ukrytych znaczeń. Pytaliśmy o błahe rzeczy, co u ciebie, jak minął dzień, ale pod powierzchnią tych prostych słów kryło się jedno, najważniejsze pytanie: kiedy znów się zobaczymy? Czekałam na idealną okazję, bojąc się zrobić fałszywy ruch. I okazja znalazła mnie sama. We wtorek wieczorem Krzysztof wrócił z pracy z nowiną. Kochanie, muszę na 2 dni jechać do Warszawy. Ważne spotkanie, nie da się przełożyć. Wyjeżdżam jutro rano, wrócę w piątek wieczorem, oznajmił, rzucając teczkę na fotel. Poczułam mieszankę winy i dzikiej, niepohamowanej radości. Przytuliłam go, mówiąc, jak bardzo będę tęsknić, a w głowie już układałam plan. Gdy tylko zasnął, wzięłam telefon i napisałam do Kacpra. Mam wolny wieczór w środę. Może wpadniesz pomóc mi z tą ciężką doniczką na balkonie, o której ci wspominałam? Sama nie dam rady jej przesunąć. Oczywiście, żadnej doniczki nie było. To był nasz kot. Jego odpowiedź przyszła natychmiast. Będę o 8:00. Cała środa upłynęła mi jak w gorączce. Sprzątałam mieszkanie, choć było już czyste. Paliłam kadzidełka o zapachu drzewa sandałowego, by zabić woń codzienności i stworzyć atmosferę tajemnicy. Punktem kulminacyjnym przygotowań była długa, gorąca kąpiel z olejkiem, który kupił mi tamtego dnia. Leżąc w parującej wodzie, czułam się jak aktorka przygotowująca się do najważniejszej sceny w swoim życiu. Co ubrać? To pytanie krążyło mi w głowie od rana. Nie chciałam być wulgarna. Nie chciałam też wyglądać, jakbym się nie starała. Ostatecznie mój wybór padł na prostą, czarną sukienkę z jedwabistej wiskozy. Była to tak zwana slip dress na cienkich ramionczkach, o długości do połowy łydki.
Nie miała dekoltu, ale jej materiał subtelnie opływał każdą krzywiznę ciała przy najmniejszym ruchu. Była elegancka i zmysłowa. Pod spód nie założyłam biustonosza. Ale to nie wszystko. Z dna szuflady wyjęłam swoje małe, grzeszne sekretne akcesorium, parę czarnych, jedwabistych pończoch samonośnych, wykończonych u góry pasem koronki. Wsuwając je na nogi, czułam dreszcz podniecenia. To był szczegół niewidoczny na pierwszy rzut oka, moja prywatna obietnica tego wieczoru. Do tego byłam boso. Chciałam, żeby czuł się jak u siebie. O 7:55 moje serce biło w rytm sekundnika na zegarze. Usłyszałam ciche kroki na schodach i zamarłam. Dzwonek do drzwi. Krótki, pojedynczy sygnał. Wzięłam głęboki oddech, by uspokoić nerwy. Podeszłam do lustra w korytarzu, ostatni raz poprawiłam ramionczko sukienki i rzuciłam okiem na swoje odbicie. W oczach miałam błysk, którego nie widziałam od lat. Podeszłam do drzwi, przekręciłam zamek i otworzyłam. Stał tam. W dłoni trzymał jedną, czerwoną różę z pojedynczym, idealnie rozwiniętym pąkiem. Jego oczy, ciemne i poważne, wpatrywały się w moje z taką intensywnością, że zabrakło mi tchu. Nie uśmiechał się. Ja też nie. To nie był czas na uśmiechy. To był moment, w którym gra dobiegła końca. Wpuściłam go do środka, a cisza, która zapadła po zamknięciu drzwi, była głośniejsza niż jakakolwiek muzyka. Staliśmy naprzeciwko siebie w słabo oświetlonym korytarzu. Podał mi różę. Gdy ją brałam, nasze palce splotły się na moment na jej kolczastej łodydze. Nie poczułam ukłucia. Czułam tylko ciepło jego skóry. Jesteś jeszcze piękniejsza, niż pamiętałem, szepnął, a jego głos był niski i lekko zachrypnięty. Nie odpowiedziałam. Zamiast tego zrobiłam krok w jego stronę. To wystarczyło. Zrozumiał. Odłożył na bok klucze, które wciąż trzymał w drugiej dłoni i położył obie ręce na mojej talii, przyciągając mnie do siebie. Czułam, jak mocno bije jego serce, a może to było moje własne. Jego twarz pochyliła się nad moją, a ja zamknęłam oczy, czekając. Pierwszy pocałunek nie był gwałtowny. Był powolny, badawczy, jakbyśmy oboje bali się, że ten moment jest tylko snem. Czułam smak jego niepewności i mojej tęsknoty. To było jak powrót do domu, w którym nigdy wcześniej się nie było. Potem pocałunek stał się głębszy, bardziej zachłanny. Zgubiłam gdzieś różę, która upadła bezszelestnie na dywan.
Wplotłam palce w jego włosy, przyciągając go jeszcze bliżej, aż między nami nie było już żadnej przestrzeni. Chwyciłam go za rękę i poprowadziłam do salonu. W świetle świec jego twarz wyglądała inaczej, doroślej. Widziałam w jego oczach pożądanie, ale też coś więcej, rodzaj czułości, której tak bardzo mi brakowało. Podniosłam z podłogi czerwoną różę i włożyłam ją do małego, kryształowego wazonu. Ten prosty gest był jak pieczęć na naszej umowie. Nie ma już odwrotu. Kacper usiadł na sofie, a ja, zamiast usiąść obok, uklękłam przed nim na miękkim dywanie, opierając ręce na jego kolanach. Chciałam na niego patrzeć. Chciałam zapamiętać ten moment. Powoli przesunął dłonią po moim ramieniu, czując gładki materiał sukienki. Jego dotyk był delikatny, ale palił moją skórę. Iza, ja nie mogę przestać o tobie myśleć. Od tamtej niedzieli, wyznał cicho. Ja też, odpowiedziałam, a mój głos zadrżał. Jego ręka zsunęła się niżej, wzdłuż mojego boku, biodra, aż dotarła do rąbka sukienki spoczywającego na moim udzie. Zatrzymał się na chwilę, a potem powoli zaczął przesuwać dłoń w górę, pod materiałem. Czekałam na ten moment z zapartym tchem. Poczułam jego palce na mojej nagiej skórze, a potem, ku jego zdziwieniu, na gładkiej, jedwabistej powierzchni pończochy. Zamarł. Jego oczy rozszerzyły się, a spojrzenie, którym mnie obdarzył, było mieszanką szoku, podziwu i czystego pożądania. Nachylił się i szepnął mi prosto do ucha. Ty jesteś niegrzeczną dziewczynką, wiesz? Uśmiechnęłam się po raz pierwszy tego wieczoru. Wszystko, co działo się później, było jak sen. Jego dłonie badające koronkę na moich udach, moje palce rozpinające guziki jego koszuli. Pocałunki stawały się coraz bardziej namiętne, a szepty coraz odważniejsze. W pewnym momencie podniósł mnie z lekkością, jakbym nic nie ważyła, i zaniósł w stronę sypialni. A gdy zamknęliśmy za sobą drzwi, reszta świata przestała istnieć. Leżeliśmy później obok siebie w pościeli pachnącej moim ciałem i jego perfumami. Ciszę przerywały tylko nasze spokojne oddechy. Czy on ma jakiś problem? Zapytał nagle Kacper, a ja wiedziałam, że pyta o Krzysztofa. Odwróciłam się w jego stronę. W półmroku widziałam zarys jego młodego, silnego ciała. Kacper, powiedziałam cicho, gładząc go po policzku. Gdyby nie było żadnego problemu, myślisz, że bylibyśmy tu teraz razem?
Nie musiał pytać o nic więcej. Przytulił mnie mocno, jakby chciał obronić mnie przed całym światem. A ja, po raz pierwszy od bardzo dawna, poczułam się bezpieczna. Choć wiedziałam, że nasza bańka bezpieczeństwa pęknie za niecałe 2 dni. Obudziłam się następnego ranka w jego ramionach. Czwartkowy poranek. Przez okno wpadały pierwsze promienie słońca, malując na ścianie złote pasy. Czułam się spokojna i szczęśliwa w sposób, o którym już dawno zapomniałam. Kacper jeszcze spał. Obserwowałam jego twarz, młodą, gładką, z rozrzuconymi na poduszce ciemnymi włosami. Wyglądał jak niewinny chłopiec, a jednocześnie wczorajszej nocy był mężczyzną, który obudził we mnie kobietę. Wstałam cicho, żeby go nie obudzić. Włożyłam na siebie jego wczorajszą koszulę, która paczniała nim i naszą wspólną nocą. Zrobiłam nam kawę. Kiedy wróciłam do sypialni z 2 kubkami, już nie spał. Uśmiechnął się do mnie, a w jego oczach nie było cienia żalu czy niepewności. Tylko czysta radość. Cały dzień spędziliśmy zamknięci w naszym małym świecie. Byliśmy jak Adam i Ewa w raju, który sami sobie stworzyliśmy. Słuchaliśmy muzyki, tańczyliśmy boso w salonie, rozmawialiśmy godzinami. Opowiedział mi o swoich marzeniach, chciał studiować fotografię w Krakowie, uciec z tego małego miasteczka. A ja opowiedziałam mu o swojej samotności, o pustce, która wypełniała moje dni. Rozumiał mnie bez słów. To było coś więcej niż tylko fizyczne pożądanie. Rodziło się między nami uczucie, niebezpieczne, zakazane, ale prawdziwe. Wieczór nadszedł zbyt szybko. Czas, który z Krzysztofem wlókł się w nieskończoność, z Kacprem pędził jak szalony. Zamówiliśmy pizzę, otworzyliśmy butelkę wina. Siedzieliśmy na podłodze w salonie, przy świecach, czując się jak para nastolatków na pierwszej randce. Byłam tak szczęśliwa, że zupełnie zapomniałam o rzeczywistości. I wtedy usłyszałam dźwięk, który zmroził mi krew w żyłach. Klucz w zamku na dole. Głośny, metaliczny zgrzyt, po którym nastąpiły ciężkie kroki na schodach. Kroki, które znałam aż za dobrze. Kroki Krzysztofa. Spojrzeliśmy na siebie z Kacprem. Panika w jego oczach była odbiciem mojej własnej. To on, wyszeptałam, zrywając się na równe nogi. Miał wrócić jutro?
Zaczęła się gorączkowa, cicha krzątanina. Rozum bez uczuć przejął kontrolę. Balkon? Syknęłam, wskazując na małe drzwi w rogu salonu. Schowaj się tam, szybko. Kacper chwycił swoje buty i kurtkę, a ja w panice zbierałam dowody jego obecności. Pudełko po pizzy do śmieci, jego kieliszek do zmywarki. I wtedy mój wzrok padł na kryształowy wazon na stoliku. Czerwona róża. Symbol naszego grzechu. Chwyciłam ją, ale nie miałam gdzie jej schować. W desperacji pobiegłam do łazienki i wepchnęłam ją do muszli klozetowej, spłukując wodę. Kroki na schodach były coraz bliżej. Kacper zdążył bezszelestnie wymknąć się na balkon i zamknąć za sobą drzwi, chowając się za dużą donicą z pelargoniami. Ja w ostatniej chwili przetarłam stolik, na którym stał wazon, i usiadłam na kanapie, próbując udawać, że czytam książkę. Moje serce waliło tak mocno, że byłam pewna, że słychać je w całym mieszkaniu. Drzwi się otworzyły i wszedł Krzysztof. Wyglądał na zmęczonego. Cześć, kochanie, powiedział, rzucając torbę na podłogę. Niespodzianka. Skończyliśmy wcześniej, więc wróciłem. Tęskniłaś? Oczywiście, odparłam, a mój głos był nienaturalnie piskliwy. Podeszłam go pocałować. Był zimny i pachniał podróżą. Przeszedł przez salon, rozluźniając krawat. Zdawało się, że niczego nie zauważył. Odetchnęłam z ulgą. Już prawie się udało. Duszno tu trochę. Otworzę drzwi na balkon, wpuścimy trochę powietrza, powiedział, kierując się prosto w stronę, gdzie ukrywał się Kacper. Zamarłam. To koniec. Ale on zatrzymał się nagle przy małym stoliku kawowym. Pochylił się. Jego wzrok skupił się na czymś, czego ja w panice nie zauważyłam. Na błyszczącej powierzchni drewna leżał samotny, szkarłatny płatek róży, który musiał odpaść, gdy zabierałam kwiat. Obok niego lśniła mała kropla wody. Krzysztof bardzo powoli, z namysłem, podniósł ten płatek dwoma palcami. Obejrzał go pod światło, jak jubiler badający drogocenny kamień. A potem odwrócił się do mnie. Jego twarz nie wyrażała złości.
Wyrażała coś znacznie gorszego, lodowatą, przerażającą pewność. A to skąd? Zapytał cicho, a jego głos był spokojny i śmiertelnie poważny. Wpatrywałam się w ten mały, czerwony płatek w jego dłoni, czując, jak cały mój świat rozpada się na kawałki. A za szklanymi drzwiami, zaledwie 2 metry od nas, stał w ciemnościach przerażony chłopak, który był powodem tego wszystkiego.